Cześć Tomeczku, co ty robisz przy tym komputerze?
Cześć Adam, czytam o gruntach. Producenci się chwalą, że ich wszystkie grunty wodne są głęboko penetrujące. Co to właściwie znaczy i czy da się to jakoś sprawdzić?
No pewnie, że tak. Nawet mam na to pomysł, tylko przyda mi się ten talerzyk.
Hola hola, ciasteczko jest moje.
Już niech będzie, chodź. Tomek, mamy przed sobą dwa papierowe talerzyki. Wylejemy na nie tyle samo gruntu i sprawdzimy, jak on spenetruje materiał.
Czyli głęboka penetracja to nic innego jak to, że grunt po prostu wnika głęboko w podłoże.
Tak. Im głębiej wniknie, tym lepiej zwiąże podłoże. A jak zostanie na wierzchu?
To zostanie na wierzchu.
Proste. Do testów mam przygotowane dwa grunty, UNI-GRUNT i inny grunt wodny. Wlejmy po tyle samo gruntu. Równo?
Równiutko.
Grunty wylane, wystarczy teraz poczekać, aż odparują.
Chcesz tak stać i czekać?
Na Twoje szczęście mam przygotowane próbki wcześniej. Oto wyniki. W przypadku Unigruntu mamy produkt, który przeniknął przez talerzyk i pozostawił elastyczną błonkę.
A co tu się wydarzyło?
No zerknij na spód. Jest jakiś symptom penetracji?
Absolutnie żadny.
I teraz odpowiedz sobie na swoje pytanie.
Czyli nie wszystkie grunty są głęboko penetrujące.
Dokładnie. Nie wierzysz w ten test? Zrób go we własnym zakresie i pochwal się na grupie Złapmy się na Facebooku.
I pamiętaj, zielony to dobry kierunek.
UNI-GRUNT w starym czy w nowym opakowaniu, nieważne. To ten sam sprawdzony produkt. A dziś porównamy go z innym gruntem dostępnym na rynku. W ramach tego testu wylaliśmy na plastikowy dekiel UNI-GRUNT i popularny produkt innej marki. Potem zostawiliśmy je do wyschnięcia. Po wyschnięciu i odparowaniu wody żywica zawarta w Unigruncie utworzyła ciągłą, elastyczną błonę. Właśnie ta wysoka zawartość żywic sprawia, że UNI-GRUNT tak dobrze ujednolica i zmniejsza chłonność podłoża. A konkurencja? Tu nie ma co komentować. I tyle w temacie. Chcesz wiedzieć więcej? Oglądaj nas na kanale Atlas Polska.